Słowo przychodzi na świat, a więc Jezus Chrystus, który rodzi się pośród nas, który przychodzi jako człowiek, chce być usłyszany. Zobaczcie, że w komunikacji zawsze potrzebne są trzy elementy: nadawca, odbiorca i informacja, która zostaje przekazana od nadawcy do odbiorcy. Tym nadawcą zawsze jest Bóg. Odbiorcą oczywiście jesteśmy my. Informacją jest słowo, które Pan Bóg kieruje do nas. Czasami w tym komunikacie, w tym odbieraniu tej informacji pojawiają się szumy, a więc przeszkody w odbiorze słowa Pana Boga. Czy ja, który po raz kolejny, może po raz 10, 20, 40, przeżywam narodzenie Pana Jezusa, czy jestem odbiorcą aktywnym, a więc odbiorcą, który chce przyjąć słowo Pana Boga? Czy ja, który po raz kolejny stanę w kościele swoim parafialnym i będę wsłuchiwał się w słowo, które mówi, że przychodzi na świat, że zstępuje jako człowiek pośród nas, aby każdy z nas dostąpił zbawienia. Czy ja jestem w stanie odpowiedzieć na to słowo? A więc czy jestem w stanie dać informację zwrotną Panu Bogu, że Go kocham, że przyjmuję Go do swojego życia? To już któreś z rzędu Boże Narodzenie, któraś z rzędu pamiątka przyjścia Pana Jezusa na ten świat. Co to dla mnie znaczy? Czy jestem gotów przyjąć Jezusa do swojego życia?